Chwała Jezusowi. Kochani, dzisiaj jest dzień łaski, dzisiaj jest dzień zbawienia. Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, a ja dam wam ukojenie. Przyjdźcie do mnie i zaczerpnijcie ze zdrojów zbawienia. Kochani, Jezus Chrystus to nie jest osoba religijna, ani jakaś tylko historyczna. On jest teraz tutaj z nami w tym miejscu. Nie widzimy Go fizycznie oczami, bo On jest w Duchu Świętym. Ale Pan Jezus powiedział: nigdy Cię nie zostawię, nigdy Cię nie opuszczę. Będę z Tobą wszędzie, gdziekolwiek pójdziesz. Mam gwarancję Pisma Świętego, że teraz jest tutaj Jezus Chrystus, Król Królów i Pan Panów. On ma wszelką władzę w niebie i na ziemi. On jest drogą, prawdą i życiem. On jest zbawieniem i uzdrowieniem. Kochani, nieważne jakie macie problemy, to nie ma znaczenia. Jeżeli przyjdziesz do Jezusa, zaufasz Mu, zobaczysz ponadnaturalną moc z nieba. Chrystus zbawia, uwalnia i uzdrawia. On jest ten sam wczoraj, dzisiaj i na wieki. Najdrożsi, może potrzebujecie cudu jakiegoś. Chcę wam powiedzieć, Jezus jest cudotwórcą. On czyni rzeczy, których nie da się wytłumaczyć po ludzku. Jezus ma wszelką władzę w niebie i na ziemi. Każdy, kto uwierzy w Niego, zbawiony będzie. Najdrożsi, Biblia mówi, że szatan przychodzi po to, aby kraść, zarzynać i wytracać. Ale Jezus przyszedł po to, aby zniweczyć dzieła diabelskie. Jezus zmiażdżył szatana na krzyżu Golgoty i dał nam życie. Duch Święty jest w nas. Kochani, dzisiaj jest dzień łaski, dzisiaj jest dzień zbawienia. Ja modlę się, aby każdy z was zapragnął czytać Biblię i doświadczyć żywego Jezusa. Modlę się o głód Jezusa w waszych sercach, abyście zapragnęli mocy z nieba, wszelkich duchowych błogosławieństw niebios. Ja modlę się, aby Duch Święty się wylewał, aby przenikał wasze życie, aby zbawiał, uwalniał i uzdrawiał. Halleluja!